No to tak, witajcie serdecznie. Jestem Adam. To moja pierwsza recenzja YouTube'owa, więc zapraszam Was do oglądania tej mojej produkcji. Jestem aktualnie na Bali. Robię filmy i zdjęcia u Agaty Biernat na kampie. Dzisiaj mamy dzień wolny, więc postanowiłem sobie objechać ten cypelek, który jest obok lotniska i przy którym mieszkamy, i poszukać jakichś miejsc do zdjęć. Znalazłem sobie taką jaskinię i pomyślałem sobie, że może tutaj by się nadawało do zrobienia recenzji. A co chciałem z Wam zrecenzować? Byłem w sytuacji takiej, że poszukiwałem plecaczka na wyjazdy, no bo wyjeżdżamy z Agacinką w różne części świata. Byliśmy sobie na Malediwach, byliśmy sobie na Zanzibarze, byliśmy sobie w Grecji sobie byliśmy, w Bośni sobie byliśmy, w Albanii sobie byliśmy, na Sri Lance sobie byliśmy i tak sobie jeździmy i zwiedzamy, więc przyszedł taki czas, w którym mój plecak poprzedni już nie dawał sobie rady. Ten limicik siedmiu kilogramów na plecak w liniach lotniczych. No ale jeżeli chcecie zabrać ze sobą cały sprzęt, który będziecie potrzebowali do produkcji jakiejś reportażowej albo do stworzenia jakiegoś aftermovie, no to wiecie, że musicie zabrać jedną kamerę, prawdopodobnie drugą kamerę, prawdopodobnie jeden obiektyw, drugi, trzeci, czwarty. Do tego pewnie musicie wziąć drona, do tego pewnie musicie wziąć pilota do drona, musicie wziąć baterię do drona, musicie wziąć baterię do aparatu, musicie wziąć powerbanka, V-loki czy N P F-y. <clears throat> Wszystko to musi podróżować z wami. Jak już to wszystko spakowaliście, to pewnie jeszcze wam się przypomniało, że trzeba zabrać ze sobą komputer i ładowarkę i to wszystko nie waży siedem kilo. Pozdrawiam wszystkie linie lotnicze. Na odprawie jest zazwyczaj tak, że no jeżeli pani jest dokładna albo ma zły dzień, no to będzie kazała wam położyć ten plecak na tą tragiczną wagę, która śni mi się po nocach. Jak to mówi Agata, zrób zdjęcia, nagraj film, może jeszcze trochę z drony. Serdecznie pozdrawiam cię, Agatko. No to jest taki moment, w którym jak kładziecie plecak na tej wadze przy odprawie, to jest tam niestety, ale grubo ponad to siedem kilogramów. No i wtedy zaczyna się wyjmowanie, dawanie do ręki kolegom, koleżankom.
waszego sprzętu, żeby to wszystko jakoś rozłożyć, zakładania aparatu na szyję. No i jakoś się udaje przetrwać tą odprawę. No ale przechodząc już do clou, plecak, który miałem wcześniej, niestety, ale takiego obciążenia nie wytrzymał. I potem, po długich oczekiwaniach przeglądania YouTube'a, pytania ludzi, znajomych, fotografów o sprzęt, który polecają, oglądania influencerów i tak dalej, i tak dalej, dotarłem do marki Shimoda. Ja nie mam doświadczenia w robieniu recenzji, natomiast mam swoją opinię na wiele tematów, szczególnie sprzętowych. Potrzebowałem jakiegoś bodźca do zrobienia takiego pierwszego mojego filmu na YouTubie, który nie jest vlogiem sprzed dziesięciu lat. Więc to wszystko naraz się złożyło. No i jesteśmy tutaj dzisiaj. Więc plecak, na jaki się zdecydowałem po rozmowie z serdecznym kolegą mojego Adama, polecił mi plecak pod tytułem Action X czterdzieści, wersja druga. Dlaczego się zdecydowałem na ten plecak? Oprócz tego, że był szeroko polecany w social mediach, to było dla mnie istotne kilka rzeczy. Pierwszą rzeczą było to, że kiedy jadę na jakieś zlecenie, bardzo nie lubię brać ze sobą dwóch plecaków albo plecaka i walizki. I jest tutaj taki myczek, jest to skręcona góra, do której możecie sobie powrzucać wszystkie wasze ciuchy, wszystkie rzeczy do higieny, yy, majtki, skarpetki, koszulki, spodenki i spakować je w ten jeden plecak, mając jednocześnie yy, na dole w tej części wkładzik na kamerę. Leci helikopter, więc chwileczkę. Drugą rzeczą, która mi się podobała, to były uchwyty. Uchwyty, za które mogę złapać kamerę, ponieważ często, pewnie tak jak większość z Was, jeżeli macie plecaki, kładę plecak na ziemi, otwieram go, wyjmuję, muszę przestawić plecak, więc mogę sobie go chwycić w ten sposób i przenieść tam, gdzie aktualnie potrzebuję, bo na przykład zmieniam kadr, a nie chcę od nowa wszystkiego zapinać i przekładać. Także to mi wpadło w oko, gdy tylko dostałem ten plecaczek. Następną rzeczą, ponieważ podróżuję z walizką, w momencie kiedy wyjeżdżamy, yy, była ta rączka, której nie spodziewałem się, że będę używał i bardzo mnie dziwiła jej obecność. Natomiast yy, w momencie, kiedy zakładam ją na walizeczkę i tu mamy rączkę od walizeczki, to ten plecaczek bardzo ładnie trzyma się naszej walizeczki i możemy sobie, trzymając za rączkę jedną i za rączkę drugą, pchać sobie swoją walizeczkę bez większego problemu.
Do tego są tutaj takie kółeczka, które na przykład, nie wiem, wychodzę na jakiś reportaż, muszę ze sobą zabrać wieszak z koszulą, z garniturem, z marynarką, to wtedy sobie zawieszam po prostu na tym ten wieszaczek i sobie mogę iść swobodnie, nie trzymając tego. Ramiona są regulowane L, M, S, w zależności od tego, kto jest jak wysoki. Ja jestem wysoki, sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu, więc troszeczkę jest. Wygodne są te ramionczka, podobają mi się. Trzymają dobrze, można sobie je wyregulować w ten sposób w górę, dół, w zależności od tego, gdzie chcecie trzymać ciężar plecaka. Czasami wolę mieć to bardziej przy sobie skupione, jak się poruszam na motocyklu, tak jak dzisiaj na przykład. No to wtedy delikatnie je poluźniam. Mam za to zapięty pas biodrowy i dzięki temu, że mogę sobie tutaj poluźnić te ramionczka, no to sobie opieram plecaczek z tyłu na siedzonku i nie muszę go dźwigać. Nie jest to dla mnie wtedy wysiłkiem. Natomiast poruszając się, sprawdzę, poczekajcie, ile już tutaj nagrywam. Nagrywa się jeszcze? Sprawdzę. Nagrywa się. Ajajaj. Chciałem powiedzieć o tym, że kiedy poruszacie się z plecaczkiem, wspinacie się albo chodzicie po prostu po mieście, to ta część plecaka jest waszym zbawieniem. Zapinając ten pas w biodrach i delikatnie poluźniając e, ramiona, cały ciężar macie wtedy na biodrach. Jest wam dużo lżej poruszać się z plecaczkiem po mieście albo w lesie, albo na plaży, albo w jaskini. I teraz tak, co jest w środku? Jak widzieliście w ujęciu otwierającym jest w środku wkład. Wkłady można sobie dowolnie wybierać i komponować. Mój plecak przyszedł z wkładem o nazwie nie wiem jakiej, ale jak znajdę, to nazwa tego wkładu będzie tutaj. I co? Jak na taką podróż to jest zdecydowanie za mały wkład. Ja przekonuję się do tego, żeby dokupić tutaj wkład. Waham się pomiędzy dokupieniem jednego małego, a jednego dużego. Z tego co wiem, po konsultacji powiedział mi, że najlepszym wkładem będzie wkład duży, chyba D S L R dwa albo coś takiego, nie wiem jak, ale ten, który polecał, to na pewno wam wstawię tutaj. Ale niestety jest wszędzie wyprzedany. Więc czekam na dostawę i jak już wróci, to wydaje mi się, że wtedy k-, wszystkie te potrzeby, które mam, zostaną spełnione. I teraz tak, yy, wchodzi tutaj spokojnie dron, kamera z dwadzieścia cztery siedemdziesiąt, dwie baterie do Mavica, yy, trzy Pro. Jest to też dron, który jest tutaj w środku. Pilot, jakieś miejsce na baterię i teraz ta rzecz, której mi brakuje, no to ta kol-, ten kolejny wkład, kolejna przestrzeń, w której znajdzie się najpewniej następny aparat, ale z pewnością następny obiektyw albo Z dwa i miejsce na baterie, na endeki, na wszystkie, y, rzeczy, które potrzebne są do produkcji. Jakieś, y, może mikrofonik od Roda albo cokolwiek innego. I wtedy wydaje mi się, że taki pakiet będzie kompletny i już nie będę musiał upychać bez żadnej ochrony rzeczy w góry plecaka. Cały plecak, yy, opiera się na stelażu, co dodaje sztywności, mimo że jest on zbudowany z, z materiału dość, yy, giętkiego. Nie jest to sztywny, tak jak na przykład model Lowepro czterysta pięćdziesiąt, yy, ten ProTactic. To po włożeniu tego wkładu te aparaty czuję, że są chronione. Także recenzja może nie jest długa, ale starałem się w niej zawrzeć wszystkie rzeczy, które dla mnie mają znaczenie. Podsumowując, bardzo serdecznie polecam. Ehm, tak jak mówiłem, był w wilgotnych miejscach i był pod wodospadami, i był, yy, na morzu, w puszczy, w słońcu. Co zyskacie, jak kupicie taki plecak? A może co ja zyskałem? Mm, nie ma to być, e, reklama tego plecaka. Ma to być recenzja, e, człowieka, który użytkuje i potrzebuje plecaka, który spełni się w wielu warunkach i wygląda na tyle dobrze, że mogę go założyć, jak idę z sobą na reportaż, i, i mogę zabrać go ze sobą pod wodospad, do dżungli, zabrać ze sobą na wyjazd, na wszystkie wypady rodzinne, gdzie potrzebuję zabrać kamerę, a chcę zabrać ze sobą jeszcze ciuchy jedno, dwudniowe. Ten plecak super mi się w tym przypadku sprawdza. Sprawdza mi się to, że mogę go łatwo założyć na walizkę, że czuję, że mój sprzęt jest bezpieczny w środku. Jest on wygodny, dzięki temu, o, dzięki temu pasowi, dzięki tym ramionkom i już. Dziękuję serdecznie. Subskrybujcie mój kanał. Będzie więcej recenzji. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie kciuczka. Jeżeli znacie kogoś, kto szuka plecak, a jest na rozstaju dróg, nie wie co wybrać, to ja przejrzałem chyba wszystkie plecaki.
jakie są dostępne. Tak na marginesie zastanawiałem się jeszcze nad plecakiem od Think Tanka. Miałem kiedyś już taki jeden, znam ludzi, którzy mają, też słyszałem dobre opinie. Natomiast te rzeczy, o których wspominałem wcześniej, przekonały mnie do tego, żeby wybrać jednak tą Shimodę. Planuję zrecenzować jeszcze aparat, którym nagrywam. Już leci w Canon R pięć. Statyw, na którym on stoi, ponieważ szukałem też jakiegoś statywu do tych wszystkich moich podróży. No, jaki to jest, no to oczywiście dowiecie się w filmie. Więc jeżeli będziecie chcieli obejrzeć ten film, no to dajcie znać w komentarzach. Robię to też dla siebie, bo chcę móc wysłać taki film, jak nagrywam właśnie, do kogoś, kto pyta mnie o, o to, jakie plecaki używam albo dlaczego ich używam. Więc dla tych wszystkich, yy, którzy zadają mi te pytania, jest właśnie też między innymi zrobiony ten film. Idę zaraz sobie poleżeć na plaży, yy, potem wsiądę sobie na motocykl, pojadę dalej, no i tyle. Miłego dzionka, pozdrawiam, trzymajcie się, hej pa. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Jestem nieostry, ale pozdrawiam. Pozdrawiam serdecznie. Jak mój palec? Palec nie najgorzej.